A ty co taki podłamany? Przecież masz urodziny.
A, co to za urodziny, skoro nawet nikt mi życzeń nie złożył?
Pewnie jeszcze ktoś napisze. O, patrz, list do ciebie. Państwo pisze.
Państwo? Czyli jednak ktoś pamiętał. Z okazji Pana urodzin składamy najszczersze życzenia, dużo zdrowia, energii i wytrwałości. Niech każdy dzień przynosi Panu siłę i motywację do aktywności zawodowej.
No widzisz.
Niech zdrowie nigdy nie zawiedzie, aby mógł Pan cieszyć się nieprzerwaną karierą. Aby mógł Pan z radością kontynuować swoją zawodową drogę aż do zasłużonego spoczynku?
Pewnie chodzi im o emeryturę.
A. No to. Żywimy nadzieję, że Pańska dyspozycja zdrowotna pozwoli na pełne wykorzystanie potencjału w kolejnych latach pracy. Wielu lat w pełni sił i oby 65 nam Pan żył. Bo emerytura to przywilej dla najwytrwalszych. Podpisano Zakład Ubezpieczeń Społecznych.
Może świeczki zdmuchniesz?